Witamy Was bardzo serdecznie w spotkaniach ze smakiem. Andrzej Andrzejczak i nasz smak.
Jerzy Sobieniak.
Kiełbaski śląskie to nasz dzisiejszy smak.
Mm. I to takie niezwykłe, prawda?
O tak, bo z szynki. Jadłeś kiedyś parówkę po kanadyjsku?
Jadłem, jadłem, mam wspomnienia, no.
No dobra, no to tym razem tak to tu podrasujemy. Ja zawsze na przykład jak rano chcę zrobić wrażenie, to właśnie robię góralki.
Aha, okej. Jak chcesz zrobić wrażenie, dobra, no.
Tak, dokładnie.
To zrób na mnie wrażenie, Jurek.
Dobrze, no to temat jest taki, że tak, mamy ser wędzony.
Mhm. Mhm.
Może być rolada tak jak tutaj wędzona, może być też oscypek. Prawilny, dobry oscypek.
Bo to jest krowi ser wędzony normalnie.
Tak, bądź też redykołka, czyli to takie małe trójkątne, ale tak czy siak najważniejsze jest na grubych oczkach.
Mhm. Jego trzeba zetrzeć.
A ja w międzyczasie się przyszykuję kiełbaski.
No.
Jak to pachnie. No właśnie, a propos zapachu, masz jakieś takie śniadaniowe zapachy, które ci się kojarzą takim, wiesz, weekendowym chilloutem?
Wiesz co, najbardziej kojarzą mi się na śniadanie chyba jajka i właśnie kiełbaski. Ja uwielbiam kiełbaski i tosty.
Wiesz co, jedna została.
No.
Po pół?
No dawaj, spróbujemy.
Chrupie? Chrupie jak się strzela. Jak flaczek.
Mhm. Dobrze zbita i przyprawiona przede wszystkim. Bardzo fajnie.
Cały myk polega na tym, że jak klasycznie się robi, to w przypadku kiełbaski zawija się najpierw ją w serek, potem w boczek, a my taki robimy combo.
Potem w boczek i zapieka, no.
To znaczy, że najpierw cały ser ląduje na papierze pergaminowym i zapiekamy lekko w piekarniku, żeby się rozpuścił.
Okej. Mhm. I chcesz z niego zrobić rolkę. Na pewno. Ja już cię znam, ty lubisz rolować.
Skąd wiedziałeś? Dobra, dawaj, to ja piekarnik otwieram. 180 stopni, środkowa półeczka, termoobieg.
Mhm.
W międzyczasie jeszcze możemy sobie wstawić, żeby żurawina chodziła.
Dobra.
Banalnie prosty temat, no to ciach, ciach, czyli żurawina, wino.
Mhm.
To wszystko musi się zagotować i zredukować, czyli odparować musi wino, żeby był taki intensywny smak.
Tak, wrzucam, tak?
Tak, wrzucaj.
Okej.
To zrobimy taką nietypową przyprawę, na którą się mówi quattro piece, czyli cztery przyprawy, no po prostu.
Dobra. Cztery przyprawy. Tak, i cztery korzenne przyprawy.
Tak, jeżeli zastanawiacie się, jak to jest z przyprawą do piernika, albo jak powstaje dobre grzane wino, to w zasadzie bazą jest właśnie ta przyprawa.
Mhm.
Dawaj, wrzucaj.
Niech zgadnę. Imbir.
Zgadza się.
Cynamon.
Cynamon, no tak.
Tutaj stawiam na goździk.
Gwóźdź programu, tak.
Stawiam na goździka, no.
Chociaż gwoździem programu to jest akurat jakościowo nasz produkt, czyli śląska z szynki.
No. Gałka. Nie, gałka.
No. No już popieprz do końca, dawaj.
No, mów.
Wszystko. I to wszystko musimy ze sobą wymieszać. Wow, wow.
Dobra, dobra, nie świruj, tylko wrzucaj, no.
A czekam, muszę dokładnie wymieszać.
No dobra, ale co?
No.
Żurawinę zalewamy i później co? Gotujemy ją trochę, bo ona musi napęcznieć.
Tak, gotujemy.
Generalnie ona jest świeża, więc będzie się długo gotować.
Tak, do tego taka łyżeczka gdzieś mniej więcej, o.
Dobra, słuchaj, to ja może ten ser wyjmę, co?
Tak, bo kiełbaski czekają.
No, wygląda fajnie.
Baja, no to teraz układamy po prostu kiełbaski, jedną obok drugiej, hop.
Mhm.
W zasadzie to jest 100% sukcesu. A, dobra, smaczna, smakowita kiełbaska, poza tym gwarancja smaku QFP.
Tak.
Do tego wszystkiego wędzony ser, intensywny smak i jeszcze boczek.
Mhm. Boczek i żurawina.
Ale boczek musi być surowy, pamiętajcie, żeby dał więcej smaku podczas zapiekania, bo będziemy to drugi raz zapiekać. Żeby nie mówić, że jest chłodne, jest bardzo chłodne. Nie próbujcie robić tego w domu w ten sposób, poczekajcie, aż przystygnie.
Nie. Pieści się ze sobą.
Słuchaj, dopieszczę to swoje kubki smakowe, jak tego spróbuję.
Okej.
O, tak. Z boczusiem to jest prosta piłka. Układamy plasterek i na zakładeczkę.
Mhm.
Czyli jeden plasterek i lekka zakładka.
No dobra, daj mi też coś zrobić. Ty się pouśmiechaj, a ja sobie ten.
No dobra, no. Ja tak sobie gadam, jakość, jakość, produkt o wysokiej jakości, ale tak naprawdę czym jest jakość? Pierwsze zaczyna się wszystko od świnki. Od świni. Potem od karmienia, dobrze karmiona świnia. Potem od samych procedur, które są związane z tym, jak będziemy obchodzić się z mięsem, które będzie. To znaczy odpowiednie pH, czyli pH to nie tak jakbyś cytrynę wycisnął i spróbował, czy to jest kwaśne, niekwaśne, tylko pH odnosi się do tabeli pH i mięsa. Odpowiednie pH będzie powodowało, że mięso będzie mogło po pierwsze dojrzeć, po drugie będzie się dobrze zachowywać w okresie, kiedy będzie termin przydatności. Trzy, takie mięso najczęściej jest zapakowane. Zapakowane jest w atmosferze chronionej, co powoduje, że daje nam gwarancję smaku i gwarancję jakości przez długi czas. Ja mówię o jakości, a Andrzej to wszystko zawinął. <laughs>
Zobacz, jak ja to pięknie zawinąłem, a ty już upiekłeś.
No bingo. A jak to sobie tak wypieczecie ogółem, kiedy Andrzej to wszystko zawija, to ja mam już taką przyszykowaną, ale to wiecie, ta, która była wcześniej, dzień wcześniej zwinięta, czekała sobie w lodówce i ją tylko następnego dnia hyc rano wstałem, zanim wszyscy się obudzili, wyegzaminowałem w boczuś do piekarnika i wszyscy się obudzili w tym samym czasie. I nie bynajmniej, że dzwonek dzwonił w telefonie, tylko zapach ich obudził, zapach.
Mhm.
Głodny jesteś?
Bardzo.
To może jeszcze drugą włożymy.
<laughs> Włóżmy drugą.
No dobra, to teraz największy dylemat. Kroimy prosto czy pod skosem?
Pod skosem ja bym pokroił, no.
Dobra. <laughs>
To jest prawdziwy food porn.
O, jak to pachnie.
Mhm.
Żurawina z winem wygotowało się częściowo. Dodaliśmy przyprawę quattro piece, czyli 4 przyprawy, na które się składa pieprz świeżo mielony, do tego wszystkiego imbir, goździk i cynamon.
Mhm. Brakuje cukru jeszcze.
Bingo.
Mamy miód. I właśnie go wlewamy.
Uuu, zaszalałeś. Dobra, czyli jak dodałeś miód, to możemy już wyłączyć wszystko.
Lubię słodkie.
Hop. No i miksujemy, miksujemy, miksujemy. W zasadzie jest na gładko.
Wiesz co, ja może wyjmę tą roladę, bo zapomnieliśmy o niej w ogóle.
Dobra.
No i voilà.
Proszę, proszę.
Nawet ładniejsza niż tamta, wiesz? Dlatego, bo ja zwijałem boczek, wiadomo.
Tak, ty potrafisz na zakładkę. No i co? Polewamy sosikiem, tak żeby oczywiście nie zalać tych zacnych kiełbasek z szynki.
Mhm.
O, tylko tak gdzieniegdzie. Normalnie, każdy normalny by położył to w ten sposób.
Mhm.
Tak? Ale
Ale ty jesteś nienormalny, więc postawisz to...
do góry nogami. No i gotowe. Bo to spotkanie ze smakiem. Andrzej Andrzejczak
Jerzy Sobieniak.
i system jakości QFP.
Tak, wspaniałe.
I smak.
I kiełbaski, i ser.
No i spróbujcie zrobić w domu, bo to taki szał, że wielki wow. No.
Mhm. Oglądajcie nas.